Z ogromnym przerażeniem obserwujemy, jak bardzo cofa się, jak bardzo cofa się Polskę w porównaniu do innych krajów Europy, ale nie tylko, i w dostępności do tej metody. Słuchajcie, to jest taka metoda małych kroków do tego, żeby w jakiś sposób nasze społeczeństwo dokładnie cofać w rozwoju cywilizacyjnym, bo, bo in vitro to jest jedna rzecz, ale jest też bardzo wiele innych takich tematów, które po prostu metodą małych kroków nasze społeczeństwo się cofa.
Doszło do cywilizacji.
A my się cofnąć nie damy. Pamiętajmy o tym, że ciągle ktoś nas namawia, żeby nas było więcej, no jakąś metodą to musimy zrobić. Bardzo proszę, kto jeszcze?
Jeszcze pytanie mam tutaj w książce, w rozmowie z ojcem Dominikaninem jest takie no, zaskakujące dosyć stwierdzenie, że jeśli chodzi o in vitro, jest to postawa roszczeniowa. I chciałam zapytać, jakby to pani skomentowała?
Ja bardzo często spotykam się z argumentami, że jeżeli coś jest medycznie możliwe, to nie znaczy, że jest moralne, to jest oficjalne stanowisko Kościoła, albo gdyby Pan Bóg chciał, żebyście mieli dzieci, to by prawdopodobnie wam umożliwił. To są, jest to parę przykładów naprawdę szokujących argumentów, z którymi pary niepłodne muszą się borykać. Nie będę bawić się w semantykę i próbować teraz dyskutować z tym, bo oczywiście gdyby Pan Bóg tak chciał, to nie byłoby przeszczepów serca lub inne rzeczy.
No bo zlikwidowałby niepłodność.
Albo zlikwidował.
Jeszcze do niedawna tak mówiliśmy o przeszczepach.
Prawda?
Bardzo niedawno.
O, o, o szczepionkach, właśnie o transplantologii. I, i, I drodzy Państwo, my po prostu musimy robić swoje, mówić o tym głośno i wywalczyć sobie powoli, powoli dostęp i przede wszystkim refundację. Drodzy Państwo, to nie jest tak, że e, oczywiście religia katolicka jest dominującą w naszym kraju, ale nie każdy obywatel e, Polski, czy nie każda osoba, która boryka się z problemem niepłodności, jest osobą wierzącą. I nie można tylko ze względów religijnych ograniczać dostępności dla pacjentów, którzy być może nie mają problemów natury etycznej czy religijnej związanych z, z tą metodą, bo jednak mamy rozdział Kościoła od państwa i ważne by było, żeby również przy dostępie do procedur medycznych był ten rozdział zachowany.